Jest to kontynuacja <clears throat> rozdziału, odcinka 10, rozdziału o miłości osobowej jako sile wspólnot z perspektywy osobistych doświadczeń. Cofnę się o kilka zdań, czyli zacznę czytać trochę wcześniej, niż się zakończył poprzedni filmik. Pierwsza scenka to przebudzenie Billa. Prezes Serca wcielił się w rolę Billa W., a doktora Silkforda odegrał Biały. I tak wybrzmiały ze sceny znane słowa. Czy coś się stało, Bill? Nie jestem pewien. Wszystko, co pamiętam, to to, że spałem. A może nie spałem? Pokój został zalany światłem, które dochodziło stamtąd. A ja poczułem spokój. Spokój, jakiego nigdy nie doznałem. Światło zniknęło, a spokój pozostał. Panie doktorze, proszę powiedzieć, że to nie były kolejne halucynacje. Proszę powiedzieć, że to nie jest objaw uszkodzenia mózgu. Z chęcią bym to powiedział, Bill. Jestem człowiekiem nauki. Nie będę udawał, że to rozumiem. Cokolwiek to było, trzymaj się tego. Jest to lepsze niż to, co miałeś wczoraj. W drugiej scence, po krótkim moim wprowadzeniu, wystąpił znowu Bill, prezes i doktor Bob, w którego wcielił się Krzysztof. I tu pojawiła się klasyka. Po rozmowie, która miała trwać 15 minut, a trwała 6 godzin, padły znamienne słowa. Musimy podać to dalej. Podaj dalej, bo każdy alkoholik wie, że żyje dzięki temu, że oddaje innym to, co sam dostał. Kolejne doświadczenie, Carlsberg i Dni Skupienia. Odbywają się one 2 razy do roku i organizowane są w Belgii lub Niemczech przez środowisko trzeźwościowe. Rodziny polskie zdrowiejące z uzależnień i żyjące na emigracji w Belgii, Francji, Holandii, Niemczech spotykają się na 4 dni w marcu i październiku w Marianum w Carlsbergu w Niemczech. Dni skupienia to zjazd przyjaciół ze wspólnoty rodzin trzeźwiejących. Wykłady, warsztaty, mitingi, spotkania przy ognisku z gitarą. Ania i Krzysztof Lorenz, związani z warszawskim sercem, znów uświetnili marcowy Carlsberg swoimi świadectwami trzeźwości, a także grali i śpiewali, nieraz do rana, ponieważ w Carlsbergu czas płynie inaczej. Poważne piosenki o powstaniu klubu abstynenta Serce oraz wyśpiewane przez Anię świadectwa trzeźwości przeplatały się z wesołymi i lekkimi utworami, takimi jak Plastikowa Biedronka, Sokoły czy Szła dzieweczka do laseczka. Jaki jest tego cel? Taki, jak zawsze, rozwój osobisty, wzmacnianie swojego życia na trzeźwo, budowanie jakości tego życia, ale przede wszystkim poszukiwanie bliskości drugiego człowieka. Wszak tak spektakularne życiowe zmiany byłyby trudne, a może nawet niemożliwe w samotności.
Życie ku trzeźwości nie jest w samotności, śpiewa Marek z Legionowa. Kilka słów o ośrodku Marianum. Ośrodek Marianum powstał jako Dom Młodzieży Polskiej dzięki pracy i ofiarności Polaków żyjących w Niemczech. Od 1982 roku Marianum funkcjonuje jako Centrum Ruchu Światło Życie. W trudnym okresie stanu wojennego stało się miejscem spotkań Polonii z całej Europy. Było małą Polską, domem, do którego chętnie się wraca. Kluby abstynenta istnieją w Polsce od 1950 roku, pełniąc istotną rolę w rozwiązywaniu problemów alkoholowych i w szerzeniu profilaktyki. Początkowo kluby tworzyły się przy poradniach odwykowych jako kluby pacjenta, których działalność kontrolował psycholog. Do klubu mogli przychodzić zarówno ci, którzy pozostawali w abstynencji, ponieważ byli świadomi swojego problemu alkoholowego i nie chcieli pić, jak i ci, którzy jeszcze szukali swojej drogi do życia w trzeźwości. Później wprowadzono bardziej rygorystyczne zasady. Warunkiem uczestnictwa była abstynencja. W 1981 roku na Śląsku utworzono Regionalną Radę Klubów Abstynenckich, w zamyśle dążąc do powołania ogólnopolskiej organizacji. W roku 1982 Instytut Psychiatrii i Neurologii w Warszawie zorganizował pierwszą ogólnopolską konferencję klubów abstynenckich i w roku 1984 powstał Komitet Założycielski Towarzystwa Klubów Trzeźwości. Dalej różnie toczyły się losy organizacji klubowych, jednakże do dzisiaj istnieją związki stowarzyszeń abstynenckich. Wyczerpująco opisuje historię klubów i stowarzyszeń abstynenckich w Polsce Dorota Sasal na łamach Świata Problemów w czwartym numerze z 2003 roku. W roku 1987 powołano Komitet Założycielski Federacji Klubów Abstynenckich FKA, który początkowo zrzeszał 50 klubów, aby po 2 latach liczyć ich już 200. Kluby powstają nadal, choć od uchwalenia w 1989 roku ustawy o stowarzyszeniach kluby muszą uzyskać rejestrację sądową. Obecnie kluby warszawskie należą do Warszawskiego Stowarzyszenia Abstynenckiego i z tego tytułu ponoszą odpowiedzialność prawną. Klub abstynencki odgrywa rolę punktu konsultacyjnego, choć właściwie nim nie jest. Podobnie jak też nie jest placówką leczniczą, mimo tego to właśnie klubom wielu alkoholików zawdzięcza trzeźwość i rozwój osobisty. Klub nie jest oczywiście ośrodkiem pomocy społecznej, ale, rzecz jasna, świadczona jest w nim pomoc na wielu poziomach. Wspominam do dziś dziewczynę, która przychodziła codziennie do serca z maleńkim dzieckiem na rękach, ponieważ musiała w ciągu dnia schodzić z oczu pijącemu ojcu, od którego była zależna. W klubie gotowała dziecku mleko i przepierała pieluchy. Korzystała z rzeczy, które przynosili klubowicze z myślą, że może komuś się jeszcze przydadzą. Czym więc są kluby abstynenta? Pełnią wiele funkcji, ale z całą pewnością są też, a może przede wszystkim, dobrem, w którym mieszka osobowa miłość. Dziękuję bardzo. Przepraszam, że ten odcinek musiał z przyczyn technicznych podzielić się na dwa. Mam nadzieję, że <laughs> mi to wybaczycie i zapraszam niebawem do następnego, 11 już odcinka, który będzie się nazywał O godności człowieka.